Jak, gdzie jedziemy?
Do Łodzi. Pod Łódź. Pod Łódź.
A co w Łodzi jest?
Festiwal Muzyki Głupiej. Nie wymówię tego.
Bryndza Fest.
Bryndza Fest. Trudne słowo.
Ciebie?
Alkohol, narkotyki, seks, przemoc, hazard i nadmierna prędkość. Najczęstsze przyczyny tego typu zdarzeń. Pyta.pl wraz ze Skurczem. Zakoncentrowany jestem, nie kręcę.
Witam Państwa, pyta.pl. Jesteśmy pod Łodzią w Brzezinach. Nie wiem, skąd się to wzięliśmy do końca, aczkolwiek to jest pan, który wyjaśni nam, coś tu się dzieje w ogóle.
Dzieje się tu festiwal muzyczny w małym miasteczku właściwie znikąd. No i organizujemy ten festiwal już 5 lat. Właśnie. I organizujemy ten festiwal już 5 lat i ogólnie są tu koncerty, miały być filmy.
Jak się nazywa festiwal?
Festiwal zwie się dumnie Bryndza Fest.
I jaka muzyka tutaj leci?
Ogólnie staramy się wymieszać wszelkie możliwe gatunki, jakie się da, ale głównie...
Techno, disco polo, hip-hop.
Tak, ale głównie punk, w tym techno i disco polo w hip-hopie. I nie, zaraz, to nie było disco polo w hip-hopie, tylko to był... Reggae.
Właśnie, punk. Widzimy tu właśnie panów punków. Przepraszam bardzo, tutaj widzimy klasycznego przedstawiciela subkultury punkowskiej. Czy dobrze się pan bawi na festiwalu?
Średnio.
Średnio, a co mogłoby być lepsze?
Alkohol.
Nie jest zbyt wielu ludzi, bo większość jest na zewnątrz i zażywa narkotyki, a tutaj skaczą ci jeszcze trzeźwi. Rzućmy okiem. Okiem rzućmy. Tak, rzuciliśmy sobie okiem. Seks, przemoc, alkohol i narkotyki panują wśród młodzieży. Koza stoi w plamie krwi. Proszę zobaczyć. Tak właśnie, widać, tam zmiażdżona paczka i nie widać, trzeba poświecić. Poczekajcie, poświecimy. Masakra! Nie przyjechaliśmy tu jednak sami, żeby zachować odpowiednią proporcję średnią, arytmetyczną alkoholu w naszej krwi. Zabraliśmy sobą Pleziego, największego pijaka na Ursynowie, prawda?
A o co chodzi?
Jesteśmy na festiwalu pod Łodzią. Jak wrócisz do domu?
Mieliśmy wypadek. Auta nie ma. To taksówką.
Taksówką, dużo pieniążków.
Pieniądze nie grają roli. Najważniejszy jest zamęt i sianie zarazy. Szatanistycznej, oczywiście ma się rozumieć. A chciałem się jeszcze zapytać przy okazji, co artysta ma na myśli?
Tak, proszę bardzo. Śpiewa Clash.
Boję się.
Cóż za patologia, cóż za anarchia, co tu się dzieje? Seks, przemoc, narkotyki, hazard, alkohol, brutalna dewastacja. Jesteśmy w sercu cyklonu po prostu. A pani jak uważa, jak się festiwal podoba? Czy jest w porządku wszystko?
Bardzo ładnie.
Młodzież bawi się należycie.
Ja nie odpowiadam, bo starsza kobieta jestem, ale po prostu przyszłam zobaczyć, bo ja lubię muzykę, lubię tańczyć i chciałam to zobaczyć i mi odpowiada.
Nie odpowiada?
Odpowiada. Właśnie sama mi się zabawiła. To tak zamknę też coś. Ale to mi się podoba, że mogła to zatańczyła, to młodzieżom pokazała, jak ja starszym wieku.
Może pani zatańczyć? Dlaczego nie?
Nie mogę, nie, męża
Nie, mąż nie pozwoli. A, no tak.
Abym pokazała. Dlatego bym pokazała, bo ja całe życie moja była taniec, muzyka to jest...
Rock and roll.
Tak, wszystko.
Rock and roll.
I w ogóle ja tylko tak mogę.
Sex, drugs, rock and roll.
O Jezus, ja 53 lata mam.
A jeszcze, no. Udało nam się znaleźć w miarę trzeźwych członków imprezy, to jest rzadkością tu jak na razie. Tak. I powiedzcie mi, generalnie, która to jest edycja tego festiwalu?
Setna.
Ale nie pierwsza.
6.
To jest bodajże szósta.
Bodajże szósta.
Czyli cel jakiś jest w tym, czy tylko nachlać się i naćpać?
Nie, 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 to jest ku czci Harry'ego Bryndzy, który był lotnikiem alianckim w czasie II wojny światowej.
Zginął tragicznie.
Chyba przeżył.
Co masz napisane na twarzy? Pokaż do kamery.
To jest ślimak z pierogiem.
Ślimak z pierogiem.
Ponieważ ślimak, ślimak, pokaż rogi, dam ci sera na pierogi, to jest ślimak z pierogiem.
Taki zadowolony, wypełniony ślimak.
Ja jestem niezadowolony, bo grałem koncert, który był chujowy.
To fajnie.
Nie nagrywać mnie tu.
Nie, to wywiad dla telewizji jest.
Co?
O, a tutaj kolega ma nam coś do powiedzenia.
Chuj kurwa, ŁKS, ŁKS.
Ładnie się pan zaprezentował przed milionami słuchaczy.
Aaa!
Zbyt agresywni członkowie imprezy wyprowadzani są przez funkcjonariuszy ochrony publicznej. Następnie zostają zabijani.
Cześć Polska.
Nie, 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 nie przeprowadzamy wywiadu. Nie, nie, nie oddaję, nie oddaję, nie, nie oddaję. Nie, no. Dlaczego straż pożarna trzyma papugi?
To mnie łapie za dupę, nie przestanie.
Ej, fajne są, mają irokezy, no.
Ja mam taką.
Przepraszam, mogę coś. Kocham ŁKS Rzecz Polska, no.
Rzecz Polska? Papugi.
Kocham.
Kochamy papugi. Dlaczego dałeś sobie namalować pindola na twarzy?
Nie, miało być serduszko, no ale nie wyszło.
Proszę bardzo.
On naprawdę myśli, że to jest pindol. Nie widział się w lustrze.
Ale
Jak to jest, co to za uczucie?
nie widzę go, więc nie wiem.
Pindol.
No pindol, pindol, jak pindol. Każdy go ma.
Nie każdy, dziewczyny nie mają. Podobno.
Podobno. Ale są takie, co mają.
Skończmy ten temat może lepiej. Doszliśmy do wniosku, że najwyższy czas na puentę. Impreza się skończyła, ochrona wyniosła pijanych ludzi, pobiła ich. Wszędzie krew, resztki narkotyków, alkoholu. Było miło. Mówiłem już, że nie wiem, skąd się to wzięliśmy, tak? Mówiłem. Nie wiem, co mam powiedzieć. Nie mam zupełnie pomysłu. Nakreślimy puentę rano może.